Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko, witamy Was w kolejnym odcinku e, na naszym maratonie, e, maratonie letnim z O Matko i Córko. Kochani, dzisiaj e, poruszymy trochę kontrowersyjne tematy, e, bo zadałyśmy ostatnio mm, Wam zadanie, e, abyście pisali założenia na nasz temat. Tych założeń pojawiło się całkiem sporo. E, no i dzisiaj postaramy się z nimi skonfrontować. E, niektóre z nich na pewno okażą się prawdziwe, e, inne nie. E, no ale w dzisiejszym odcinku sami zobaczycie, jaka jest prawda. Moja mama nie wspiera mnie finansowo już chyba od czternastego roku życia, bo już wtedy zaczęłam zarabiać.
No, jakoś tak. Ja myślę, kochani, że jest całkiem na odwrót. My to cały czas powtarzamy. My po prostu przez to, że prowadzimy razem kanał, czyli coś razem tworzymy, czyli tworzymy coś w duecie, no to mamy więcej powodów do kłótni. Bo nierzadko zdarza się tak, że jedna z nas chce o czymś powiedzieć w dany sposób, inna ma całkiem odmienne zdanie i potem jest konflikt, jedna chce coś nagrać, druga tego nie chce, jest konflikt, jedna chce dzisiaj nagrywać, druga chce jutro nagrywać, jest konflikt. <laughs> Także e, dzięki, e, przez to, przez to, że pracujemy razem, tych konfliktów jest więcej niż gdyby ich było w życiu takim normalnym, codziennym, zwykłym.
Prawda, zgadzam się z tym. I to nie jedną! E, moi rodzice nigdy nie owijali w bawełnę, nigdy nie wmawiali mi, że dzieci są z kapusty, o czym na pewno już wiecie, bo o tym też powtarzałyśmy już chyba milion razy. E, no i jakby nie było czegoś takiego, że mama do mnie przyszła i powiedziała: Paulina, jest coś takiego jak zabezpieczenie, używaj tego, jak będziesz gdzieś wychodziła. Czegoś takiego nie było, bo też miałam chłopaka od piętnastego roku życia, więc moment, w którym zaczęłam wychodzić, wychodziłam już z nim, a o zabezpieczeniu już wiedziałam. Poza tym cały czas konsultowałam jakby nasze relacje z mamą, więc ona też mniej więcej wiedziała, kiedy co się dzieje, um, więc jakby no nie było czegoś takiego, że tu i teraz tak.
Nie było takiej rozmowy, to teraz, córeczko, usiądziemy i porozmawiamy, wiesz co?
Porozmawiać. Tak.
Jest seks, to, tamto, owamto, czegoś takiego nie było, bo my tak, tak naturalnie, w rozmowie przy obiedzie rozmawialiśmy o tym, jeżeli była taka potrzeba, no bo tu też trzeba włączyć w to też tatę Pauliny.
Czegoś takiego nie było. Wszystko przychodziło tak naturalnie. No. Chociaż no z tatą na ten temat mniej rozmawiałam niż z tobą.
Oczywiście, ale też nie było, bo byłaś bardziej otwarta do mnie jako do mamy i do kobiety, wydaje mi się.
No i w ogóle ty też do tego inaczej podchodziłaś, bo na przykład tatę nadal często krępują <laughs> takie żarty chociażby, e, a ty po prostu z łatwością o tym mówiłaś zawsze, więc E, dlatego rozmawiałyśmy raczej o tym we dwie.
Aha.
Tata na przykład nie wiedział, co się u mnie w życiu dzieje, a ty tak.
A to ja to pamiętam inaczej, widzicie? A? <laughs>
No.
Ja to pamiętam inaczej, proszę bardzo. Ale że nie bymy razem? Mam nadzieję, że nie.
Dzięki. Ja to chciałam powiedzieć tak, teraz spojrzeć w oczy i powiedzieć: błagam, zamieszkajmy razem.
No ma... <laughs> Sama nie wierzysz <laughs> w to, co mówisz.
I tak się zażartować, i sobie tak zażartować, ale no, a ty po prostu od razu prosto z mostu, bez żadnego obijania bawełny, bez żartu po prostu, nie mieszkamy razem.
<laughs> Nie, po prostu uważam, że różnica pokoleń...
Nasze relacje są zdrowsze teraz.
Tak, i, i po prostu jest różnica pokoleń, chociażby nie wiem, jak rodzice byli nowocześni, to jest różnica pokoleń. I rodzice zawsze będą chcieli jednak wychowywać te swoje dzieci, pokazywać im swoją niby lepszą ścieżkę. Więc zdrowiej jest, gdy w pewnym etapie po prostu te drogi się rozejdą. Po prostu tak jest lepiej. Spotykajmy się codziennie na kawie, herbacie, plotkujmy przez telefon codziennie, rozmawiajmy codziennie es em esowo, na tych wszystkich FaceTime'ach i innych takich, ale nie mieszkajmy razem.
<laughs>
<laughs> Nie wydaje mi się, żebym miała zbyt nowoczesny pogląd na świat. Wydaje mi się, że mam zdroworozsądkowy pogląd na świat. Paulina, było też takie właśnie też pytanie, że Paulina jest rozpieszczona. Paulina nigdy nie była rozpieszczona. My raczej byliśmy srogimi rodzicami, tak, rygorystycznymi.
Mhm.
No poczekaj, poczekaj.
Ostatnio nawet spotkałam, no.
Wprowadzaliśmy zasady, których Paulina nie, znaczy dbaliśmy o to, żeby ich nie łamała. Więc, więc Paulina wiedziała, co może, czego nie może, więc nigdy nie była rozpieszczona. O tym zresztą bardzo często rozmawialiśmy, ale wiem, że, że nie wszyscy śledzą wszystkie nasze odcinki, więc wydaje mi się, że, że nasze podejście jest po prostu związane z wiekiem Pauliny. Ona ma już dwadzieścia lat, tak, ona ma już dwadzieścia lat, więc, więc co miałam jej nie pozwolić zamieszkać z chłopakiem?
I z zachowaniem.
Moja siostra w tym wieku już była mężatką, no powiedzmy to sobie e, tak, jak to było, prawda? Więc, więc myślę sobie, że, że jest już na tyle dojrzała i dorosła, ma dowód, jest samodzielna finansowo, więc może sobie na to pozwolić, więc nie wiem, czy to jest takie zbyt nowoczesne podejście do życia?
A też yy, mam wrażenie, że im więcej się też yy, dziecku w pewnym wieku zabrania, yy, tym bardziej ono się oddala od rodziców, bo gdybym miała takie parcie po prostu na to, żeby z tym chłopakiem zamieszkać i stwierdziłabym, że to jest moja życiowa droga, a moja mama by mi to uprzykrzała i nie pozwalałaby mi tego zrobić i psułaby mi moje plany, które są już moją przyszłością, powiedzmy, że mam dwadzieścia lat i na ten moment już muszę decydować o tym, jak będzie wyglądało moje takie już całkiem dorosłe życie, E, no to ja bym po prostu się na nią obraziła i sobie poszła i tyle.
No. Tak.
No ale po co tworzyć taką sytuację niezdrową? No.
Kochamy.
Uwielbiam. To jest nałóg okropny, bo zakupoholizm to jest nałóg natomiast.
Tak, kochamy robić zakupy.
Kto dobrze reaguje na hejt?
No. Znaczy nauczyliśmy się chyba już z tym żyć. Tak, no hejt to hejt i zawsze gdzieś tam z tyłu głowy zostaje y, y, jakiś tam komentarz, y, gdzieś tam zapada w sercu. No ale y, zawsze tłumaczyłam Paulinie, żeby się po prostu starała y, nie przejmować. Ja to zawsze powtarzam, że ja mam czterdzieści lat i swoje już przeżyłam i, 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 i mnie takie rzeczy mniej obchodzą, ale zawsze tak na Paulinę zwracałam uwagę i zawsze jej tak tłukłam do głowy, żeby próbowała się tym wszystkim nie przejmować, bo hejt zawsze miałyśmy.
Tak, to prawda, od początku.
Byłyśmy jakieś takie kontrowersyjne i...
W ogóle mnie to cały czas zastanawia po prostu, e, dlaczego ludzie w naszym kanale widzą kontrowersje w dalszym ciągu.
i...
W momencie, kiedy ja mam wrażenie, że naprawdę nie robimy nic, co mogłoby gdzieś tam bardzo odstawać od innych twórców.
No. Mhm.
E, I naprawdę mnie to dziwi. E, taka jakaś łatwość jest po prostu w napisaniu nam negatywnego komentarza. I mam wrażenie, że mm, ludzie lubią się z nami kłócić. <laughs> To tak głupio brzmi, ale no...
Lubią po prostu wyszukiwać jakieś takie rzeczy, do których mogą się przyczepić, prawda?
Nie wiem czemu. Tak, no bo ja rozumiem, że każdy twórca ma hejt, że nawet pod zdjęciem na Instagramie, gdzie dziewczyna super wygląda, ktoś napisze, o Boże, chwalisz się cyckami.
Mhm.
Albo coś takiego, więc jakby zawsze te uszczypliwe komentarze były, no ale i tak mam wrażenie, że, że, że czasem się na, naprawdę wydaje, że nie ma się do czego przyczepić, że moim zdaniem wyszło nam coś super, totalnie jakby neutralnie, ale pozytywnie, neutralnie jakby tak poglądowo, światopoglądowo, ale pozytywnie ogólnie, a ludzie i tak coś wynajdą, jakby ja tego nie rozumiem.
Tak, mo- m- mogą nas tak osoby odbierać. Jesteśmy głośne, możemy być irytujące i targają nami emocje.
Bardzo.
Tak, jesteśmy emocjonalnymi osobami, tak.
Tak.
Tak, jesteś młoda, coś tam o życiu wiesz, ale jeszcze wiele przed tobą. Więc tak, prawda bym powiedziała.
To źle, że myślisz, że jestem dorosła?
Ale jesteś dorosła, ale jesteś młoda.
No. No. Paulina myśli, że jest dorosła, a prawda jest taka, że nic nie wie o życiu.
Że jest młoda i jeszcze nic nie wie o życiu.
No. No.
No to powiedziałam, że jesteś młoda, prawda.
No.
No jesteś młoda.
No, no jestem młoda, tak, mam dwadzieścia lat.
No stara nie jesteś, nie?
No tak, mam dwadzieścia lat.
Ale jesteś dorosła, więc prawda.
No jestem dorosła. No tak.
No masz dowód, masz powyżej osiemnastki.
No tak.
No i Jeszcze nic nie wiesz o życiu.
Mhm.
Coś tam wiesz, ale jeszcze naprawdę wszystko przed tobą.
Czyli ty po prostu w taki śmieszny sposób chciałaś odpowiedzieć na taki komentarz, rozumiem. Bo jakby... Yy, wiem, że widzowie mogliby tego nie zrozumieć, bo u nas jest w ogóle zawsze taki problem, że my jakiś żart walniemy, a ludzie nie wiedzą, że to żart, nie wyczuwają tego. Dlatego sprostujmy. Myślę sobie, że, że trochę już przeżyłam w tym moim życiu. Natomiast wiem, że wiele jeszcze przede mną i dużo się nauczę, ale myślę sobie, że i tak byłam świadkiem wielu dziwnych sytuacji, wielu takich trudnych, poważnych, życiowych decyzji i moich, i innych osób, które mnie gdzieś tam otaczają. I myślę sobie, że nie bez powodu bardzo dużo moich znajomych bardzo często, nie rozmawiając ze mną na przykład co tam u mnie i tak dalej, od razu mówi co u nich i jaką dałabym im radę. I ty sobie się śmieję, że jestem Paulina Dobra Rada. I śmieję się, że to pewnie przez mój znak zodiaku, bo jestem rybkami, a przed rybkami się wszyscy otwierają. <laughs> Tak podobno, tak podobno jest. I powiem szczerze, że bardzo często miałam taką sytuację, że ktoś mówił, że mnie nie lubi, a i tak prosił mnie o zdanie na jakiś temat. No może kontakt lepszy mam, natomiast mm, jest to też inna relacja po prostu.
Relacja.
Ale kontakt z tatą też mam codziennie. Tata uczestniczy w moim życiu też bardzo intensywnie, nie mogłabym mu tutaj nic jakby zarzucić pod tym względem, więc
Po prostu jest to kontakt inny.
po prostu tak.
Córka, tata, córka, mama to są chyba dwa całkiem różne światy, prawda?
Mhm, też mi się tak wydaje.
No. Tak, bywało tak, że w miesiącu miałyśmy wypłatę trzydzieści tysięcy, ale kochani, musicie brać pod uwagę, że tak, mamy firmę, czyli płacimy podatki, płacimy zusy, które są teraz niemałe, płacimy księgową, poza tym jeden miesiąc to jest trzydzieści tysięcy, a na drugi miesiąc to jest tylko dwa tysiące, gdzie ZUS i tak trzeba zapłacić, prawda? <laughs> Do tego wszystkiego jesteśmy dwie. Mamy duet, więc też się tą kasą dzielimy. Więc musimy mieć zawsze świadomość tego, że skoro ten miesiąc jest lepszy, no to niekoniecznie ten następny będzie tak samo dobry, bo może być dużo gorszy. Więc no, może być tak, że w miesiącu dostajemy taką dużą kwotę, ale niestety musimy to podzielić na jeszcze kilka innych miesięcy.
Tak. No i bywają takie sytuacje, no bo moja mama dalej jest moją mamą i chce uczestniczyć w moim życiu i jeżeli na przykład widzi um, jej zdaniem coś, co na przykład źle zrobiłam albo źle robię, to mi o tym mówi. I nieraz tutaj jest właśnie konflikt um, przez to, że mamy inne patrzenie na życie. No to wtedy bywa tak, że się pokłócimy, ale mm, szybko nam to przechodzi, zawsze to mówiłyśmy, więc tak.
Więc jest dobrze.
Ja myślę, że po naszych filmikach pierwszych to widać, że nie miałyśmy żadnego problemu, żeby być przed kamerą. Pierwszy filmik, a i owszem, był już taki sztywny, bo tam był scenariusz, bo tam się stresowałyśmy, jak to w ogóle wyjdzie. Czy zastanawiałyśmy się wciąż, czy to puszczać, czy nie puszczać.
Czy to w ogóle ma sens, nie?
Tak, czy to powinno iść w eter, czy też nie. Natomiast już drugi i trzeci odcinek to jest totalne wariactwo, to jesteśmy my, w fasolkach mlaskające.
No luz miałyśmy zawsze. Przed...
Tak.
Kamera nas nigdy nie stresowała.
Mhm.
Stąd też nasza decyzja, żeby w ogóle nagrywać na YouTubie, no bo trzeba mieć właśnie to coś. Brak stresu przed kamerą. Powiedz prawdę, widzom, powiedz prawdę.
Jak, a jak myślisz?
Myślę, że nasza relacja jest sztuczna na pokaz i nie wiem tak naprawdę wiele rzeczy intymnych.
Czyli myślisz, że zmyślałam te intymne rzeczy, o których ci mówiłam?
Na pewno.
Zmyślałam, tak. Jeżeli mówiłam mamie o...
Nie, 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 trzeba odpowiedzieć chyba naprawdę, bo znowu widzowie mogą, <laughs> mogą <laughs> tak, nie skumać.
<laughs> Nie skojarzyć żartu.
Kochani, nasza relacja nie jest sztuczna, jesteśmy naprawdę mamą i córką, naprawdę się kochamy, naprawdę się rozumiemy, naprawdę mamy podobne poczucie humoru, z podobnych rzeczy żartujemy, naprawdę jesteśmy przed kamerą takie jak poza kamerą. Kochani, proszę Was, nasi znajomi, którzy oglądają ten filmik, powiedzcie, potwierdźcie to, że jesteśmy takie same przed kamerą, jak i poza nią. No ale na tą drugą część pytania musisz odpowiedzieć sama, bo ja tak naprawdę tego nie wiem.
No zapytałam się, czy myślisz, czy ja o te rzeczy intymne, o których ci mówiłam, zmyślałam, czy nie.
No myślę sobie, że...
A ty mi zmyślałaś takie rzeczy?
Myślę sobie, że, że ten, że jednak y, coś tam zostawiłaś dla siebie.
Mm.
Coś tam na pewno. Ja odpowiem najpierw.
Mhm.
Yy, na markowych rzeczach nie zależy mi w ogóle. Dalej, tak jak wcześniej, ubieram się, ubieram się w Reserved. W ogóle nie mam czegoś takiego, jak mówią niektóre dziewczyny na Instagramie, te sławne, sławniejsze, że na przykład te za pierwsze pieniądze kupiły sobie torebkę Chanel, ponieważ cały czas o niej myślały, marzyły i chciały ją mieć. Nie mam czegoś takiego. W ogóle. Ostatnio kupiłam sobie torebki z Kazar i, i, i powiedzmy markowe, prawda? Ale nie kupiłam ich dlatego, że to Kazar, no wiadomo, to nie jest właśnie ta Chanel, nie, porów- nie porównuję tych dwóch firm, ale powiedzmy, że to jest taka wyższa półka, ale nie kupiłam ich dlatego, że to jest Kazar i że chciałam się pochwalić, och, zobaczcie, mam drogą torebkę Kazar, ale dlatego, że mi się po prostu ta torebka spodobała. Więc mi nie chodzi o ten znaczek tutaj. Dalej się ubieram w Reserved i, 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 i ja po prostu kupuję rzeczy, które mi się podobają, a nie takie, które mają znaczek. Akurat ja taka nie jestem.
A ja myślę, że gdzieś tam, jak byłam młodsza, bardzo zależało mi na tym znaczku właśnie, bo gdzieś tam chciałam pokazać ludziom, którzy mnie hejtowali, że udało mi się, że jestem w stanie kupić to sobie sama, że sobie zapracowałam i mam, e, że mogę z dumą nosić coś, co kupiłam sobie w nagrodę za to, co mnie w życiu spotkało, powiedzmy. E, no bo bywały takie sytuacje, tu się muszę jakby z ręką na sercu przyznać do tego, że w momencie, kiedy dziewczyny z mojej klasy bardzo mnie hejtowały e, i był taki czas, gdzie po prostu no, nie umiały ze mnie zejść. Czepiały się na przykład tego, że dostaję paczki P R-owe, a nie daję im moich kosmetyków. A kochani, nie mówiły mi nawet w szkole cześć, więc dlaczego miałabym dawać im jakiekolwiek moje rzeczy, gdy one nawet się ze mną nie witały? Eee, I był taki moment, w którym one po prostu strasznie na mnie siadły. Ja jeszcze nie miałam, oprócz rzeczy z Adidasa czy tam z Nike'a, które generalnie w outletach naprawdę można kupić za grosze, za pieniądze, za które można kupić również w sieciówkach cokolwiek, eee, to nie miałam nic droższego. No to one po prostu, wiecie, cały czas na mnie siadały, siadały, były wredne i tak dalej. I jak ja pojechałam na zakupy, tak o z Kevinem po prostu potrzebowałam sobie kupić laptop i weszłam jeszcze do paru innych sklepów, kupiłam sobie coś ze znaczkiem i specjalnie tylko im wysłałam e, relację, żeby zobaczyły po prostu, e, żeby zrobiło im się na złość, żeby je jeszcze bardziej podsycić, żeby po prostu miały już o czym gadać. Naprawdę. Mnie to tak bardzo zdenerwowało, że mówię, jak już mnie tak bardzo hejtujecie, to macie. Macie teraz powód do hejtowania. Kupiłam sobie nowy laptop na przykład, wiecie, o co chodzi. E, nie robiłam tak znajomym, nigdy w życiu mam wrażenie, znaczy myślę sobie, że moi znajomi prywatnie nigdy nie odczuli ode mnie czegoś takiego, że o, mam, nie wiem, zarabiam na miesiąc więcej niż ty. Bo ja taka nie jestem, ale no jeżeli one mnie tak naprawdę dobijały po prostu, codziennie wbijały mi szpilki, robiły takie wredne rzeczy w szkole, że po prostu dziwię się, że osiemnastoletnie dziewczyny wpadają na takie pomysły, no to tak, odegrałam im się, po prostu.
Chciałaś im się odegrać.
A że nie byłam tak samo wredna i na przykład nie mówiłam, ej, ty gruba, albo coś takiego, no to po prostu pokazywałam im, co sobie kupiłam, żeby zazdrościły jeszcze bardziej. No, ale jak widzicie, żadnego ani Louis Vuitton, ani Gucci, ani Chanel też nie mam, bo nie jestem taka, żeby wydać aż tyle kasy na jedną rzecz. Byłoby mi szkoda po prostu. Bo ja zawsze myślę o tym, co potem.
No właśnie, mi też.
Dobra, kupię sobie torebkę za sześć tysięcy, a nie daj Boże będzie tak, że nie wiem, dostanę właśnie wypłaty, za co sobie kupię jedzenie. Wiecie, no. Mam już inne priorytety w życiu. Um, a nawet jak nie miałam ich, to i tak nie kupiłam sobie Louis Vuitton. Ja wolę po prostu mieć dużo rzeczy, żeby mieć dużo torebek w różnych kolorach, niż chodzić codziennie w jednej torebce. Bo widzę na przykład takie dziewczyny na Instagramie, które mają jedną drogą torebkę. I tą jedną drogą torebkę mają na każdym zdjęciu. Tą jedną, jedyną A codziennie na przykład mają outfit niebieski, gdzie torebka jest brązowo-czarna i na przykład ona do, do ta torebka po prostu nie pasuje do tego outfitu, do różowego na przykład z niebieskim, a ona i tak ją ubiera, bo, bo jest na przykład droga, nie?
Musiałybyśmy mieć po prostu tyle pieniędzy, że tak jak ja teraz wchodzę do sklepu, coś mi się podoba w Reserved, no to to kupuję, no bo tak jest. Nie zastanawiam się aż tak bardzo. No to musiałabym, żeby kupować właśnie y, y, te rzeczy od projektantów, musiałabym mieć tyle pieniędzy na miarę tego, że wchodzę do sklepu, kupuję, podoba mi się torebka, to ją kupuję i nie zastanawiam się nad tym, że nie będę miała na opłaty.
Tak.
Więc musiałabym mieć taki komfort życia, czyli...
Albo ja, ja musiałabym mieć taki komfort, że mogłabym sobie kupić na przykład cztery takie torebki w różnych kolorach.
A że milionerką nie jestem, więc... No, no.
To wiecie, na przykład takie Kylie Jenner wchodzi do garderoby i ma różową, pomarańczową, niebieską, białą, czerwoną, żółtą, złotą i tak dalej, i tak dalej.
No.
Też bym tak musiała mieć, bo tak obecnie w mojej szafie jest, że mam torebki w, chyba już we wszystkich kolorach. Eee, no i fajnie byłoby, gdyby te, na tym logo to też jakby były różne kolory.
No, więc... Więc tyle.
Tak. <laughs> No nie da się ukryć tych paru kilogramów więcej, bo jakbym też miała to zrobić, pooklejać się taśmą czy co. No przytyło mi się trochę, nabrałam też bardziej takiej kobiecej sylwetki, to znaczy mam po prostu krągłości tu i ówdzie, e, których wcześniej nie było aż tyle, że tak powiem. E, no ale to jest, wiecie, no proces dojrzewania i, i nic na to nie poradzę. Mogę ewentualnie iść na siłownię po to, żeby faktycznie e, gdzieś tam ujędrnić to ciało, natomiast e, to zobaczymy jak z moimi chęciami i z czasem.
Ale dobrze się czujesz w swoim ciele?
Tak.
No i bardzo dobrze.
E, ostatnio mi koleżanki właśnie zadały takie pytanie, czy byłabym, czy jeżeli dostałabym propozycję współpracy, bycia w jakiejś ekipie, to czy bym dołączyła?
Mhm. Ale w tej ekipie.
E, no właśnie nie, nie wiem, czy o to konkretnie chodzi.
Oj, na pewno.
Jeżeli chodzi o ekipę Friza, no to e, nawet jeżeli bym chciała, kochani, no to e, nie wiem, czy to miałoby sens, bo oni się tam, wiecie, wszyscy przyjaźnią i mają jakąś tam, oprócz umowy, która oczywiście ich <laughs> wiąże, że nie mogą stamtąd wyjść bez jakichś tam e, konsekwencji i tak dalej. E, no to na początku była ta ich przyjaźń i tak dalej. To samo na przykład to, co u nas jest ta relacja. To, co potem, to już nieważne, ale zaczęło się od tej relacji.
Mhm.
E, no i myślę, że ciężko byłoby mi się w ogóle odnaleźć w grupie przyjaciół, którzy są ze sobą tak blisko i robią to już x czasu razem. No to po co ja tam? E, no a jeżeli chodzi na przykład jakiś Team X czy coś takiego, no to jest to projekt fajny na jakiś czas. Dla podbicia razem zasięgów i tak dalej.
Na kilka odcinków.
No na przykład Julia Żugaj e, już jakby powiedziała, że ma w planach po prostu po skończeniu umowy, czyli po tym jak minie rok, e, odejść z tego Teamu X, że to była tylko taka przygoda w jej życiu i to, to jest okej. Tak się teraz robi, tak to wszystko działa. Ludzie lubią oglądać grupę znajomych. E, są takie trendy po prostu i jakby no, byłabym w stanie dołączyć, tylko pytanie wtedy, co z naszym kanałem, jeżeli bym gdzieś pojechała nagrywać odcinki i nawet jeżeli pojechałby ze mną Kevin, bo znalazłby sobie w tym innym mieście pracę i tak dalej, to to z mamą. Musiałaby do mnie na weekendy przyjeżdżać, żeby dalej nagrywać na ten kanał, wiecie o co chodzi, to by było ciężkie do ogarnięcia. O, i tam jeszcze było pytanie, że chcemy zakończyć nagrywanie za jakiś czas i zamknąć kanał. Nie planujemy tego. Jeżeli nic nie wydarzy się takiego, że na przykład ktoś nam zamknie kanał, to my tego nie zrobimy. <laughs>
Mamy nadzieję, że chociaż trochę zaspokoiłyśmy Waszą ciekawość. Starałyśmy się odpowiedzieć na te takie najciekawsze pytania. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał.
Oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Papa, kochani. Bye!